Kochani, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam Was na moje czytanie na miesiąc luty. Czyli tak naprawdę zobaczymy, co nas czeka tutaj w miesiącu lutym. Jaka będzie energia tutaj ogólna w tym miesiącu lutym, na co powinniśmy uważać bądź zwrócić szczególną uwagę w tym miesiącu. Standardowo relacja rodzina, znajomi, przyjaciele, ja, mój partner, mąż, przyszły partner bądź przyszły mąż, praca i finanse, czyli praca i kariera. No właśnie, praca i kariera zawodowa. Na koniec mamy radę bądź wskazówkę na ten miesiąc, a następnie mamy przekaz od kryształowego aniołka. Na koniec wylosuję trzy karty, dodatkowe karty, których energia będzie towarzyszyła nam w tym miesiącu, w miesiącu lutym. Kochani, teraz tak, Wy jesteście w pełni szczęśliwi, być może tworzycie tutaj, pracujecie nad swoją pełnią szczęścia, ale jest coś, co Was blokuje, co Wam przeszkadza, bądź może uniemożliwia Wam się tutaj w cieszeniu się w pełni, tutaj w pełni, to pełnią szczęścia. To są Wasze blokady, wasze lęki, Wasze obawy, Wasze wątpliwości, być może Wasze myślokształty. Ja mam tutaj też takie wrażenie, że Wy Zaczęliście tutaj walczyć z tymi blokadami, tutaj uwalniać się od tych blokad, ponieważ chcecie być w pełni szczęśliwi. Tutaj dążycie do tego, żeby być w pełni szczęśliwi i móc się tutaj cieszyć to pełnią tego szczęścia. Kochani, wy macie jakąś komunikację, być może nawiązaliście i jakąś komunikację, jakiś kontakt, która właśnie daje Wam to pełnię szczęścia, która Was w pełni uniemożliwia. No właśnie, ale te Wasze blokady tutaj uniemożliwiają Wam tutaj cieszenie się, jakby cieszenie się to komunikacją. Ja mam wrażenie, że Was blokuje też Wasze złamane serce, Wasz ból, Wasze cierpienie, które uniemożliwia Wam tutaj w pełni cieszyć się i radować tutaj, że macie ze sobą kontakt, że się ze sobą porozumiewacie. No właśnie. Możliwe, że to nie chodzi o Was, tylko o tego mężczyznę. Możliwe, że on ma złamane serce i on właśnie z powodu tego złamanego serca, on nie potrafi, dodatkowo jeszcze blokuje go jego własny strach, jego własny lęk. On ma własne tutaj lęki i obawy i on tak naprawdę nie potrafi w pełni cieszyć się tym, że nawiązaliście ze sobą kontakt, że ze sobą rozmawiacie, że się ze sobą komunikujecie. On jest z tego powodu szczęśliwy, to nie oznacza, że on jest z tego powodu nieszczęśliwy. Wręcz przeciwnie, on jest szczęśliwy, ale nie do końca, bo jednak gdzieś tam Gdzieś tam te blokady, ten ból, to cierpienie nie pozwalają mu tutaj w pełni się cieszyć to waszą komunikacją, waszym kontaktem, bo wy macie jakiś kontakt. Ewidentnie tu widać, że wy macie jakiś kontakt. To czytanie z pewnością nie dotyczy osób, które nie mają ze sobą kontaktu, które nie nawiązały ze sobą kontaktu. Tu jest ten kontakt. Całkiem możliwe, że to wy się jakoś nie jesteście w stanie tutaj w pełni cieszyć się tym kontaktem. No właśnie, bo też macie jakieś lęki, jakieś obawy właśnie z powodu złamanego serca. Ktoś złamał serce i wy się boicie, że ta osoba, z którą się komunikujecie, z którą rozmawiacie, ona w jakiś sposób może was skrzywdzić. Tutaj macie zamknięte serce i boicie się być może otworzyć tu te swoje serce. Ale ja mam wrażenie, że wy tu robicie coś, co właśnie uwolni was od tych blokad i pozwoli wam tutaj w pełni cieszyć się waszą komunikacją, waszym kontaktem, tutaj waszą rozmową. No właśnie. Ja mam wrażenie, że to jest powracający kontakt, że wy mieliście ze sobą jakiś kontakt i być może ten kontakt utraciliście i teraz osoba, z którą się, być może osoba, z którą się komunikujecie, wy mieliście z nią kontakt wcześniej, mieliście z nią wcześniej jakiś kontakt, ale ten kontakt gdzieś tam został utracony. I ta osoba być może tutaj wraca do waszego życia, żeby odnowić ten kontakt. No właśnie, żeby tutaj jakby na nowo z wami nawiązać ten kontakt. Ja mam wrażenie, że ta osoba ma złamane serce, ona jest głęboko tutaj zraniona. I tak naprawdę Pomimo tego, że w pewnym sensie ten wasz kontakt, ta komunikacja bardzo ją cieszy, ona jest z tego powodu szczęśliwa, ona odczuwa to szczęście, ale z powodu tego bólu i cierpienia, które ma w sercu, z powodu tych ran, które ma w sercu, ona nie potrafi tutaj w pełni cieszyć się tym szczęściem. Ja mam, ale pracuję nad tym, żeby uwolnić się od tego bólu i cierpienia po to, żeby móc być w pełni szczęśliwym. No właśnie, bo ona już, on, czy ta osoba, bo to może być ona, jeżeli ty jesteś mężczyzną, no właśnie, ona już odczuwa to szczęście, ale to szczęście nie jest pełne, bo gdzieś tam coś jeszcze, gdzieś tam coś blokuje jej szczęście. Ten ból to cierpienie. Kochani, tak naprawdę uwolnienie się od tych blokad tutaj pomoże, pozwoli jej wyjść z tego bólu i cierpienia i być może tutaj bardziej otworzyć się na Was, na Wasz kontakt, tutaj na Waszą komunikację, ale też otworzyć tutaj swoje serce na miłość, na uczucia właśnie do Was. Na koniec tutaj mam przekaz od kryształowego anioła. No właśnie. Możliwe, że ta osoba tutaj modliła się do Pana Boga o to, żeby uwolnić się od tego bólu, ucierpienia, żeby mógł się cieszyć waszym kontaktem, może ogólnie waszą znajomością. No właśnie, żeby móc się w pełni tym cieszyć. No właśnie, jakby uwolnienie się od tego bólu i cierpienia jest odpowiedzią na modlitwy tej osoby, czy też na prośby tej osoby do Pana Boga.
I mam wrażenie, że ta osoba cierpi z powodu samotności. Ta samotność tutaj jej tak ciążyła, no właśnie, czy też wciąż ciąży, że to sprawia jej ból i cierpienie. Jakby, no właśnie, to sprawia jej ból i cierpienie, bardzo głęboki ból, ale też uwolnienie się od tego bólu i cierpienia może zakończyć tej też samotność tej osoby. I być może dlatego ona, czyli ta osoba, dąży się od uwolnienia tego bólu i cierpienia, albo będzie dążyć. No właśnie. Możliwe, że ona też dąży do tego, żeby nie być sama, żeby mieć z kogoś, z kim będzie mogła porozmawiać. No właśnie, że będzie miała do kogo się tutaj odezwać i tutaj dążenie się do tego uwolnienia od bólu i cierpienia spowoduje to, że ona nie tylko nie będzie już sama, tylko otworzy, no właśnie, tylko otworzy jej drzwi do szczęścia. Tutaj sprawi, że ona będą szczęśliwi. Tak samo może być z Wami, kochani, jeżeli jesteście samotni i z powodu tej samotności cierpicie, tutaj z powodu braku tutaj kogoś obok siebie, no właśnie, i tutaj uwolnienie się od tego bólu i cierpienia zakończy nie tylko waszą samotność, ale otworzy wam drzwi do szczęścia. Tutaj możliwe, że do pełni szczęścia sprawi, że będziecie w pełni szczęśliwi. Ja mam wrażenie, że w waszym życiu pojawia się osoba, która da wam to pełnię szczęścia i która zakończy waszą samotność, a tym samym ból i cierpienie, które odczuwacie z powodu tej samotności. Ta osoba niewątpliwie da Wam pełnię szczęścia i wniesie do Waszego życia coś nowego albo rozpocznie w Waszym życiu coś na nowo od początku, coś, co już było, zostanie rozpocznięte właśnie przez tę osobę od nowa. Ja mam wrażenie, że to jest osoba, na którą być może czekaliście przez całe swoje życie. No właśnie, ale ta osoba swoim pojawieniem się w waszym życiu tutaj zakończy wasze czekanie. No właśnie, możliwe, że was połączy miłość bezwarunkowa, na którą wy czekacie bądź czekaliście. Ja mam wrażenie, że to jest miłość utracona, którą straciliście, a którą odzyskacie. Być może ta miłość tutaj na nowo powróci do waszego życia. No właśnie, ja mam wrażenie, że brak tego kontaktu z tą osobą, brak tej komunikacji spowodował, że ta osoba nie była szczęśliwa, że ona tutaj cierpiała z tego powodu, być może miała złamane serce, ale ta komunikacja zostanie przywrócona. Ona tak naprawdę odmieni wasze życie bądź wprowadzi jakieś radykalne tutaj zmiany w waszym życiu. Da wam pełnię, no da wam szczęście, po prostu tutaj was uszczęśliwi. Możliwe, że wy już jesteście szczęśliwi z powodu tej komunikacji, tylko po prostu będziecie jeszcze bardziej szczęśliwi. Być może da wam ona jeszcze większe szczęście.
Tutaj ta komunikacja, ale też wasza miłość, być może też wasze spotkanie tutaj uszczęśliwi nie tylko was samych, ale również wasze rodziny, tutaj waszych bliskich. No bo to szczęście wkroczy nie tylko ogólnie do waszego życia, ale również do waszego życia rodzinnego i uszczęśliwi całą waszą rodzinę. No właśnie. Tutaj ktoś nowy pojawi się w waszej rodzinie, co sprawi, że ta rodzina będzie szczęśliwa. To będzie dziecko. Możliwe, że to będzie też jakiś nowy członek rodziny, czyli dziecko. I to dziecko, które pojawi się w waszej rodzinie, być może na waszym domu, w którym mieszkacie, no właśnie, tutaj uleczy ból waszego złamanego serca, być może nawet uwolni go od tego bólu i cierpienia, ale to wcale nie musi być dziecko, to może być osoba dorosła, tylko w sensie ktoś zupełnie nowy, no właśnie, kto pojawi się w waszym domu, w waszym życiu, wasz ból, wasze cierpienie, no właśnie. Czyli to niekoniecznie musi chodzić o waszą najbliższą, o waszą całą rodzinę, być może no, całą na pewno uszczęśliwi, ale to ktoś, kto wkroczy do waszego życia. No właśnie, to jakaś nowa osoba, która pojawi się w waszym życiu. Mam wrażenie, że to jest ktoś, z kim mieliście kontakt, tylko ten kontakt został w jakiś sposób przerwany, albo po prostu gdzieś tam straciliście z tą osobą ten kontakt i ten kontakt będzie wznawiany. No właśnie, wy tutaj na nowo zaczniecie się ze sobą komunikować, zaczniecie ze sobą rozmawiać. To jest też powracający kontakt, no właśnie, czyli tutaj powraca tutaj ktoś, z kim na nowo nawiążecie jakiś kontakt, jakąś komunikację. Kochani, wraz z tą osobą tutaj do waszego życia wkroczą jakieś decyzje, jakieś wybory. No właśnie. Możliwe, że wraz tutaj z pojawieniem się tej osoby tutaj staniecie przed jakimś wyborem, przed jakąś decyzją, którą będziecie musieli tutaj podjąć w związku z pojawieniem się tej osoby w waszym życiu. No właśnie, tutaj w waszym życiu być może wydarzy się coś, albo pojawienie się tej osoby w waszym życiu ostatecznie zakończy tutaj wasz ból i wasze cierpienie, uwolni was od tego bólu i cierpienia. No właśnie, wy ostatecznie tutaj odejdziecie od tego bólu i cierpienia, pożegnacie się z tym bólem i cierpieniem i prawdopodobnie to nastąpi w tym miesiącu, właśnie w lutym. Kochani, na koniec obiecałam Wam, że wylosuję Wam trzy karty, których energia będzie towarzyszyła, oczywiście energia duchowa będzie towarzyszyła Wam przez cały miesiąc luty. No właśnie, miłość. Możliwe, że tak jak mówiłam, Wy się bronicie przed miłością. Czy jesteście albo byliście zamknięci na miłość i całkiem możliwe, że ta miłość Was odblokuje. Odblokuje. Tutaj pojawi się ktoś, Dzięki komu, kto Was kocha i dzięki komu tutaj otworzycie swoje serce na tę osobę, która pojawi się w Waszym życiu. Być może ta osoba już pojawiła się w Waszym życiu. Jeszcze jedna karta. No właśnie, możliwe, że to był ktoś dla Was ważny, kogo zostawiliście, kogo być może z jakiegoś powodu porzuciliście, od kogo odeszliście. Albo było tak, że Wy byliście ważni dla tej osoby, ale mimo to ta osoba odeszła, tutaj Was zostawiła i odeszła, po prostu odeszła. No ale ja mam wrażenie, że ta osoba tutaj na nowo rozpali wasze serca. Na nowo tutaj być może odrodzi w was uczucia, które macie do tej osoby. Być może darzyliście tę osobę. No właśnie, tutaj na nowo otworzycie serce tej osoby na siebie samych. Kochani, na dzisiaj to już koniec. Dzisiaj żegnam się z Wami serdecznie. No i oczywiście bardzo serdecznie zapraszam Was na moje kolejne czytania. Teraz i na koniec tego czytania chciałabym życzyć Wam wszystkim, aby to, a także inne moje czytania tutaj spełniały się dla Was, kochani. Dziękuję Wam za zasłuchanie moich czytań i zapraszam Was do aktywności na moim kanale.